Dzień dobry serdecznie, z tej strony Sebastian Koczyk. Dzisiaj sobie będziemy omawiać dalej BABOK. Wracamy w końcu, bo tak trochę przystopowaliśmy z tym, ale mamy nasz cykl życia wymagań i to, do czego przechodzimy, to do utrzymywania wymagań. Tak, to jest rozdział 5.2. I po pierwsze przejdźmy sobie do tego, co jest celem tego utrzymywania wymagań. I tutaj żadnego zaskoczenia nie będzie. Celem takiego utrzymywania wymagań jest to, żeby one były dokładne, spójne podczas całego cyklu życia zmiany, a nawet później po naszym projekcie, po naszej inicjatywie. Po co one mają być takie dokładne, spójne i fantastyczne? Właśnie po to, żeby można było je później wykorzystać podczas projektowania innych rozwiązań. Dobra, przechodzimy sobie do naszego opisu i nasze wymaganie reprezentuje jakąś potrzebę. To jest już jasne. Ale to, co jest ważne podczas utrzymywania, to to, że ta potrzeba musi pozostać również ważna podczas naszej zmiany. Czyli jak się pojawiło nam jakieś wymaganie, że czegoś potrzebujemy i podczas naszej inicjatywy wiadomo, że czas upływa, biznes się zmienia, świat się zmienia, więc może okazać się, że to wymaganie się już zmieniło, więc musimy bardzo czujnie tego pilnować, żeby nie było, że skupiliśmy się na rozwiązaniu, które już nie jest potrzebne. I tutaj mam taką historię z mojego szkolenia ze Scruma, kiedy sobie mieliśmy takie zespoły i musieliśmy zaprojektować stronę internetową i dostaliśmy właśnie listę priorytetów. Mieliśmy tam 5 rzeczy do zaimplementowania, oczywiście czasu nie było tyle, żeby to zrobić, więc tam zrobiliśmy pierwsze dwa. Powiedzieliśmy, wszystko było fantastycznie, no dobra. Pierwszy sprint jakby się zakończył, przeszliśmy do drugiego sprintu, wszyscy biegli, żeby zrobić to wymaganie numer 3, 4, 5, żeby wszystko zakończyć i być fantastycznie pierwszym we wszystkim i żeby to rozwiązanie było najlepsze, jakie tylko się da. No i zrobiliśmy to. Skończył się sprint drugi i nasz prowadzący, nasza prowadząca, bo to była pani trener, powiedziała, no dobra, wy to zrobiliście, no ale to wymagania się zmieniły. Nikt nas nie zapytał przed planowaniem drugiego sprintu, jakie są priorytety, tylko wzięliśmy te same, które były zaplanowane na pierwszy sprint. I wszyscy byli w szoku, że no tak, w sumie to prawda, trzeba było zapytać, co jest teraz najważniejsze. I właśnie takie utrzymywanie wymagań to jest klucz do tego, żeby sprawdzać, co jest teraz najważniejsze, co jest naszym priorytetem. I nie powinniśmy przyjmować, że to, co kiedyś ustaliliśmy, będzie ważne na każde kolejne sprinty, jeśli pracujemy w sprintach, tylko przed każdym trzeba się upewnić, potwierdzić, co jest naszym priorytetem, które potrzeby są nadal ważne, bo może też się okazać, że czegoś już w ogóle nie potrzebujemy. I takie sytuacje są na porządku dziennym, bo jak wiemy, biznes jest bardzo zmiennym środowiskiem. Wróćmy sobie teraz do opisu, jakie te nasze wymagania powinny być. I one powinny być spójne i dokładne, powinny być Sprawdzone, powinny być zaakceptowane, tak, żebyśmy mogli potem jakoś korzystać z tego i powinny być łatwo dostępne i zrozumiałe. Żeby nie było tak, że wracamy sobie po pół roku do tego wymagania i nie mamy zielonego pojęcia, o co w nim chodziło, bo to było jasne, kiedy mieliśmy cały kontekst, kiedy go pisaliśmy, ale potem trochę nam to uciekło przez ten czas i nagle się okazuje, że nie mamy zielonego pojęcia, o co chodzi w danym wymaganiu i to jest błąd, bo powinniśmy robić tak, żeby nawet kiedy wrócimy za 10 lat do tego wymagania, to wszystko było jasne. Więc sprawdzajmy te nasze produkty tak, jakbyśmy byli poza kontekstem. Wiem, że to jest bardzo trudne, ale tak jakbyśmy czytali to za 5 lat i żebyśmy byli w stanie to zrozumieć. Idziemy dalej. Co wchodzi w wkład, jako nasz wkład do utrzymywania? I to oczywiście są wymagania i to są oczywiście nasze projekty rozwiązania, czyli designy. I musimy to wszystko utrzymywać. W ramach wymagań mamy jakieś tam nasze cele, wymagania biznesowe, wymagania stakeholderów, czyli interesariuszy, jakieś wymagania przejściowe, wymagania rozwiązania i to trzeba o tym pamiętać. I jeśli chodzi o design, no to jest po prostu informacja, że nasz projekt musi być utrzymywany podczas całego cyklu życia naszej zmiany, tak jak to potrzebujemy. Co wchodzi w elementy takiego utrzymywania tych naszych wymagań? I widzimy, że są one trzy. Po pierwsze, no to jest utrzymanie samego wymagania. I tutaj musimy się po prostu upewniać, że nasze wymaganie nadal jest poprawne, nadal jest ważne, że ono jest dobrze zdefiniowane, że jest w łatwy sposób dostępne dla naszych interesariuszy, czyli wszystko, co mówiliśmy o takim dobrym przygotowaniu wymagań, to tutaj się właśnie znajduje. Oprócz tego musimy atrybuty tych wymagań utrzymywać i tutaj mamy właśnie źródło, priorytet, złożoność i oczywiście jeśli są jakieś relacje pomiędzy tymi naszymi wymaganiami, to one też muszą być utrzymywane, to jest bardzo ważne. I widzimy, że w przypadku atrybutów to już takie bardziej naturalne, że utrzymujemy priorytet, że te priorytety mogą się zmieniać, że złożoność się może zmieniać. Więc tutaj jak mamy to utrzymanie atrybutów, to trochę to bardziej do nas przemawia niż samo wymaganie, bo jeśli ktoś chce kody rabatowe, to zakładamy, że nadal te kody rabatowe chce, a nie okazuje się, że potem w sumie stwierdził, że te kody rabatowe są niepotrzebne. Ale jeśli kody rabatowe mają priorytet wysoki i zmienia się to na niski, no to to dla nas takie naturalne, a to, że coś już <laughs> nie jest potrzebne, to trochę z tyłu głowy już nie jest, a trzeba mieć to z tyłu głowy i o tym zawsze pamiętać. Wiadomo oczywiście, że jak będziemy pracować nad tymi wymaganiami, no to będą nowe rzeczy się pojawiać, czyli taka złożoność może się okazać dużo większa, może się okazać, że w sumie my odkryjemy, że coś jest tak ważne, że trzeba to zrobić w pierwszej kolejności, no to standardowa praca analityka biznesowego podczas developmentu i podczas odkrywania kolejnych elementów naszego systemu. I to, co jest ostatnim elementem, to jest takie clue w sumie utrzymywania tych wymagań, pomijając fakt, że muszą być one ważne przez cały cykl życia inicjatywy, to one najlepiej, żeby były potem też możliwe do wykorzystania, czyli taki reusing requirements to jest coś, co jest bardzo fajne. To może dotyczyć wymagań, jeśli na przykład nie zaimplementowaliśmy rozwiązania, które spełnia daną potrzebę naszego interesariusza, bo tak się zdarza, że coś wypadło po prostu ze scope'u, ale trzymamy to i możemy w ramach innej inicjatywy to zrobić. Ale w przypadku na przykład rozwiązań, kiedy sobie projektujemy jakiś mikroserwis, który zaspokaja daną potrzebę, to potem w ramach innych inicjatyw u nas w systemie może się okazać, że ten serwis będzie reużywalny. Chociażby taki prosty przykład jak jakiś mikroserwis do autentykacji naszego użytkownika. Okazuje się, że do innych elementów też możemy go reużyć. I żeby one były reużywalne, no to możemy powtórzyć tak naprawdę to, co mówiliśmy wcześniej. Muszą one być w prosty sposób opisane, muszą być jednoznaczne, muszą być łatwo dostępne, musimy być w stanie za te 5 lat, kiedy je otworzymy, to rozumieć, co tam się działo. I kiedy możemy reużywać takich wymagań? No to możemy w ramach naszej inicjatywy. Okazuje się, że coś zrobiliśmy w ramach pierwszego sprintu, potem jakoś wykorzystujemy to w ramach kolejnych sprintów. Zdarza się. Możemy w ramach podobnych inicjatyw, przypuśćmy, że działaliśmy w jednym systemie i robimy coś bardzo podobnego, no to wtedy możemy wykorzystać tą wiedzę, którą już zebraliśmy. Jeśli działamy w tych samych działach, o tym mówi nasz BABOK, no bo pamiętajmy, że BABOK jest trochę oderwany od IT, to jest takie rozwiązanie, które usprawnia działanie naszej organizacji, niekoniecznie za pomocą systemów IT. No i oprócz tego możemy wykorzystywać to wszędzie w naszej organizacji, praktycznie podczas każdego projektu, gdzie to oczywiście może być przydatne. Tutaj mamy też taką uwagę, że wiadomo, że te wymagania takie górnopoziomowe, oderwane od rozwiązania są częściej reużywane, no bo tak jest. Jeśli coś jest bardzo specyficzne, skrojone pod daną inicjatywę, no to wiadomo, że to może być ciężej wykorzystać. Jest to możliwe, ale to już nie jest takie prościutkie jak w przypadku takich wysokopoziomowych, w przypadku takich oderwanych od rozwiązań albo w przypadku jakiegoś mikroserwisu, który realizuje jedną usługę, która to usługa może być wykorzystana przez inne elementy u nas w naszej organizacji. Guidelines and Tools. I tutaj mamy po prostu Information Management Approach, no bo tam mamy informację, w jaki sposób my zarządzamy naszymi wymaganiami, żeby z nich korzystać ponownie. Jeśli chodzi o techniki, no to mamy analizę reguł biznesowych, żeby zobaczyć, co tam jest podobnego u nas w organizacji, co możemy użyć. Mamy Data Flow Diagrams, gdzie sobie patrzymy, jak poruszają się procesy, jak poruszają się te dane u nas w organizacji i czy może jest coś podobnego. Mamy data modeling, mamy analizę dokumentów, mamy dekompozycję funkcjonalną oczywiście i możemy zobaczyć wtedy, jak sobie rozbijamy te wymagania, czy jest jakiś komponent, który może spełnić potrzeby tego wymagania. Mamy modelowanie procesów, oczywiście są use cases i są user stories. I tutaj mamy wszystkie te techniki, które BABOK wspomina w tym punkcie. Osoby powiązane. Mamy naszych matter ekspertów od domeny i od implementacji, ponieważ oni zawsze tam mogą nam pomóc i nas wesprzeć podczas naszej analizy. Mamy operational support, mamy naszego regulatora oczywiście, no bo jeśli jakieś wymagania są prawne, no to musimy dalej sprawiać, żeby one były zgodne z tym prawem. I mamy też testera. W momencie, gdy utrzymujemy te wymagania i coś tam się zmienia, coś tam możemy dodać, coś możemy odjąć, no to nasi testerzy muszą pamiętać o tym, żeby te test plany i na przykład jak mamy jakieś automatyczne scenariusze testowe, to dostosowywać do tego, co jest teraz w naszym systemie. I output, czyli co wychodzi. Mamy nasze wymagania, które są utrzymane <laughs> i mamy też nasze designy, które też są utrzymane. Utrzymane to oznacza jedynie tyle, że są zdefiniowane i możliwe do wykorzystania przez naszą organizację później i nie tylko później, bo też teraz, w zależności od tego, kiedy to potrzebujemy. I to byłoby na tyle w tym krótkim dziale, bym powiedział, krótki i przyjemny, no bo tutaj to utrzymanie to jest taki mniejszy element i musimy dbać o to w ramach naszych prac projektowych, niezależnie od tego, co tam sobie działamy, no to musimy akurat o te rzeczy zadbać, żeby to wszystko, co robimy, miało sens, żeby było ważne, żeby przynosiło wartość naszym interesariuszom. Dobrze, to tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję bardzo za uwagę. Zachęcam do subskrybowania kanału, do zostawienia łapki w górę i słyszymy się już w kolejnym w środę. Do zobaczenia, do usłyszenia.